Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ahmed Elsaftawy, jestem lekarzem chirurgiem, jestem właścicielem i założycielem Dolnośląskiego Centrum Chiroplastica. Dzisiaj będziemy rozmawiali o brazylijskich pośladkach. Liftingiem brazylijskich pośladków zajmujemy się od blisko czterech lat. I to zarówno poprzez przeszczepianie własnej tkanki tłuszczowej, jak i implantami do pośladków. Jesteśmy jedną z niewielu klinik w Polsce, które przeprowadzają te zabiegi. Mamy za sobą przeprowadzone wiele takich operacji z bardzo dobrymi wynikami. Znajdujemy się w tej chwili w jednej z dwóch sal operacyjnych, które znajdują się w Centrum Chiroplastica. Jeśli chodzi o jak przygotować się do zabiegu brazylijskich pośladków, należy zatem wykonać szereg badań krwi. Należą do nich morfologię ogólną, układ krzepnięcia, jonogram, czyli potas i sód, poziom glukozy we krwi, a u niektórych dodatkowo grupę krwi. Jeśli chodzi o przeciwwskazania do wykonywania tego typu zabiegu, są to schorzenia ogólnoustrojowe, niekontrolowana cukrzyca, niekontrolowane ciśnienie tętnicze, schorzenia układu krążenia, niewydolność serca, niewydolność wątroby, nerek. Jeśli chodzi o brazylijskie pośladki, dzielimy je na, na takie, którym, które robimy, wykonujemy poprzez przeszczepianie własnej tkanki tłuszczowej, pobierając tłuszcz zazwyczaj z okolicy brzucha, talii oraz dolnych pleców. Po odpowiednim przygotowaniu wykonujemy przeszczep własny tkanki tłuszczowej w okolicy pośladków i czasem bioder. Jeśli chodzi o pacjentki, które nie posiadają niezbędnej tkanki tłuszczowej w tym celu, proponujemy wykonanie tego zabiegu przy użyciu implantów pośladków. Z niewielkiego dostępu w fałdzie międzypośladkowym wkładany jest implant do jednego, jak i drugiego pośladka po odpowiednim przygotowaniu.
Jeśli chodzi o efekty po tych zabiegach, oceniamy je praktycznie po trzech miesiącach od zabiegu. Dodatkowo po zabiegach związanych z liposukcją zalecamy noszenie ubranka uciskowego oraz wykonanie szeregu masaży limfatycznych manualnych, minimum dziesięć serii takich masaży. Niektóre pacjentki zadają pytanie, czy implant pośladka będzie się przesuwał, czy będę go czuła. Odpowiedź brzmi, że nie. Są trzy sposoby augmentacji pośladków. Pierwszy sposób praktycznie już nie istnieje, a mianowicie położenie implantu tuż pod skórą. I tutaj spotykaliśmy się z obracaniem tych implantów. Drugi sposób jest to włożenie takiego implantu śródmięśniowo, natomiast w naszej klinice wkładamy implanty zupełnie podmięśniowo, w takiej przestrzeni, która go ogranicza z każdej strony tkanką mięśniową, powodując, że jego przemieszczanie się jest praktycznie niemożliwe. Tuż po zabiegu kładziemy pacjentkę na pośladkach bez obawy o to, czy implant się przemieści. Pacjentki zazwyczaj potrzebują kilku tygodni, aby oswoić się z uczuciem obecnego implantu w pośladkach. Zadajecie mnie, Panie, pytanie, ile procent tkanki tłuszczowej się utrzyma w moich pośladkach po, po takim zabiegu. Otóż szacujemy, że około trzydziestu do czterdziestu maksymalnie procent tkanki tłuszczowej ulegnie wchłonięciu, czyli sześćdziesiąt do siedemdziesięciu zostaje z nami na zawsze. Czy dieta wpłynie na wygląd pupy po zabiegu? Owszem, ale nie aż tak. Zachowanie około dziesięcioprocentowej różnicy wagi ciała nie spowoduje istotnych zmian w wyglądzie pupy po zabiegu. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszamy do konsultacji i to zarówno online, jak i w siedzibie naszej kliniki. Do zobaczenia w Chiroplastica.